Cześć, jestem w Limanowej, między Męciną a Limanową, w Limanowej przy kap- kaplicy Łask, e, krytej gontem w remoncie. Gigantyczna lipa. Popatrzcie, ma też odrost tutaj, bo lipy mają często właśnie odrosty od pnia. Bardzo skomplikowany układ pnia. Pusta w środku jak stare lipy, ale to ją trzyma, bo tak jak rura się zachowuje. Wielka dziupla, bardzo pięknie zapełniona yy, takim, taką kratką. Nigdy tego nie widziałem jeszcze na drzewach. Przepiękna. I popatrzcie, można, można chronić drzewo yy, i ono sobie stoi. Nie tak jak ostatnio w Brzozowie, że chcą tam wyciąć drzewa, które bo są tylko krzywe, a tutaj po prostu ono jest stare, chore, ale jest chronione i ono zaraz przy kaplicy jest i jest po prostu integralną częścią tej architektury. Po prostu wielki szacunek widać dla tego drzewa.